Hej, mam na imię Weronika i jestem dosyć młodą osobą, mam 20 lat. Do Urzekającej dołączyłam w bardzo trudnym okresie mojego życia, kiedy byłam bardzo samotna, kiedy przez kłamstwa jednej osoby oddaliło się ode mnie sporo osób, odwróciło po prostu. Kiedy byłam w stanie błogosławionym. Bardzo jestem wdzięczna, że właśnie w tym czasie dołączyłam do klubu. Potrzebowałam zmiany, potrzebowałam dojrzeć. Kursy pokazały, którą drogą mam iść, jak w ogóle powinna postępować kobieta. I to, że jeżeli ktoś mnie osądza, kłamie na mój temat, to jest problem tej osoby, a nie mój. Ja nie potrzebuję się za to obwiniać i dzięki Urzekającej dopiero to zrozumiałam. Kursy pozwalają poznać siebie. Są inspiracją do zmiany życia. Przede wszystkim narzekanie zamieniłam na wdzięczność. Dzięki temu każdy dzień jest lepszy, każdy dzień doceniam, za każdy dzień dziękuję. Zaczęłam zwracać uwagę na to, czym się karmię, jakie książki czytam, co oglądam w internecie, czym się otaczam. Zaczęłam dbać o porządek. Wiem, że jeszcze dużo pracy przede mną, wiem, że nie jest idealnie i wiem, że nigdy nie będzie, ale cieszę się, że w ogóle zaczęłam coś robić ze swoim życiem. Myślę, że warto inwestować w siebie i w swoją przyszłość. A ja jestem bardzo wdzięczna za klub, za dziewczyny, za Urzekające i przede wszystkim za Ciebie, Ewelino, za to, że stworzyłaś tak piękną społeczność.